Siema, tutaj kolejny odcinek z Undertale, pstrykanie. I mamy tutaj level drugi. Godzina nie wiem jaka jest. Ruiny. Dziurka myszki. My jesteśmy dokładnie tu i kontynuujemy. I tam Napstabluka już przeszłem, tylko że później umierałem, bo od niego dostawałem jakieś H P. Zapisz. Dobra. Napstablook. Nie pamiętam, jak on się nazywał, chyba Napstablook. Tak. Aha. Na... Nadchodzi Napstablook. To dobrze powiedziałem. Weźmy mu czyn. Cza- cały czas trzeba dać pocieszenie. Kurde. No i o to chodzi mi z Napstablukiem. Czyn. Po, pocieszenie. Hehe. Serio nie mam na to teraz ochoty. Wybacz. Napstablook. Flirt strój. Dobra. To kurde. Napstablook. Ja. Napstablook. Pociesz. O, pa, kapelusik zrobi. Daj mi spróbować. I pa. Nazywam to Dapper Block, czy co? Podoba ci się? Napstablook za, z, za, czeka na twoją odpowiedź. Aha. Wiesz... No co? Halo, coś źle zrobiłem? Ej, co ty taki ktoliktry U S? No. Co ty, co ty odwalasz, Napstablook?
Napstablook życzy, żeby to nie było. Go tu nie było. Ja ci kręcę. Chcę go pocieszyć. Ja cię, co on robi? Nino, co on robi? Dobra, zabij mnie. Ej, co jest z tym Napstablukiem? Trudno jest, kiedy coś nie tak powiemy. Nie wiem, serio. Eryk determinacji. Determinacji. Zarąbiście, teraz nie wiem, jaka będzie miniaturka. Może się męczę z Napstablukiem, czy co? Ja się go nie chcę zabijać. Napstabluk do reszty. Serio. Daj. Tak. Napstabluk do reszty, serio. Pociesz. Aj, wiedziałem. Noż kurde. To jest najgorszy atak Napstabluka na świecie, ponieważ ja go prawie, że w ogóle nie mogę uniknąć. Yy, dajmy pociesz. Dobra, dobry żart Napstablukowi powiedziałem. A tutaj serio nie mam na to teraz ochoty, wybacz mi. Słabo, że nie masz ochoty, ale co tam. W ogóle level drugi mam, fajnie. Napstabluk. I teraz pewnie pokażę kap... Tak, kapelusz. No dawaj ten kapelusz, Boże. No, no. Nazywam to Dapper Block. Podoba ci się? Czym? Pociesz. O Jezu. Zwykle przychodzę do ruin, bo nikogo nie ma w pobliżu. Ale dziś spotkałem kogoś miłego. Och, zaś się rozgaduję. Schodzę ci z drogi. Ale wiesz, że mi nie wchodziłeś w drogę nawet Napstabluk. I teraz Toriel do nas zadzwoni. Albo my zrobimy to za nią. Telefon. Flirtuj.
Hach. O, he, he. Ha, ha, ha. Jak słodko mogłabym u- uszczypnąć twój policzek. Na pewno znajdziesz lepszą od jakiej starej kobiety jak ja. Co? Toriel, co z tobą nie tak? I pa, znowu do nas dzwoni. Halo? Właśnie zdałem sobie sprawę, że minęło trochę. No, ja dopiero co zadzwoniłem do Toriel, a ona już... Dobra, ja już nie chcę wpadać na jakieś potwory. No chyba, żeby expa, so expa sobie zwiększyć. Klik. I w ogóle Napstablook tam siedzi. O. Skąd to wiem? Bo raz spadłem tam. No i jest przycisk. Aj. Dobra, weźmy walkę. Weźmy go. Pyk. Sexy ruchy. Słabo mi idzie. Galaretłam rozmyśla. No dajesz. Tak, w końcu. No nie no. A, kolejny wkurzający atak. I najgorsze jest to, że nie mam żadnych rzeczy. Kurde, chcę spotkać już czeka zamyślony. Dajmy mu litość. I niebieski przycisk chyba coś robi. Tak. Aha. Jeśli możesz, to przy... przeczytaj na... Przeczytaj na... Ciśnij niebieski przycisk. Kurde. Galaretę wezmę.
Hej! Galareta! Jak to mnie wkurza. Jak się pozbędę galarety, no jest lepsze być. Aha! Ten robi roboczy dance. Kurde no. Oszczędź. Proszę, jak chcę do Toriel. Brakuje mi dwadzieścia H P ponad. dwadzieścia! Już. Aha. Tak. Da... Dalej się drzwi do wyjścia to po prostu oznacza press. Oto przycisk. Tak. Teraz ten. Tak. Nie wiem, gdzie to jest. A to tutaj. Już. Hmm. Kurczę, kurczę, kurczę. Nie no, nie ma nic. Czy tutaj jest jakiś niebieski? Oto przycisk. Wiedziałem. Proszę nie. Toriel. Oszczędź. No kurde. No proszę, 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 proszę. Toriel. Ach. Ile ja razy muszę przechodzić? To nie może teraz skończyć. Kurczę, ja jestem za słaby w tą grę. Ale co tam? Postanowiłem tak zrobić, to tak zrobię. Aj. Daj mi najpierw zadzwonić do Toriel.
Rzeczy. Staty. Spoczko. Q E X. Y, telefon. Y, osobie dzwonię. Tutorial. Coś. Ech. Napstabluk, proszę. Serio. Nie, dobra, ja cię zabiję, Napstabluk. Ja cię zabiję. Ja cię zabiję. Tak. Walka. Napstabluk. Jakoś daję radę. Kurde. Dobra. Walka. Napstabluk. Ja cię zabiję. Mm, kurde. Dobra, ja bardzo lubię ten napis. Gdzie nadchodzi to coś? To kupsko. Walka. Dobra. Dziękuję! Aha, wiesz, że nie możesz zabić ducha, tak? Jesteśmy trochę bez, bezsilni i w ogóle. Zmniejszałem po prostu moje H P, bo chciałem być nie... Nie, nie chciałem być nieuprzejmy. Przepraszam, stało się to jeszcze bardziej dziwne, dziwaczne. Uznaj, że mnie pokonałeś. O, Napstabluk. Mm, idę zapisać. Mm.
Mhm, nie ma Napstabluka. Mhm. Aha, no tak. Toriel, Boże, naprawdę. Ta Toriel musi... Torturujesz mnie, Toriel, torturujesz! Aj. Mm. Ja cię kręcę, serio, to jest już... Ta Toriel do nas wyzwania i wyzwania. Hmm, dawaj mi ten przycisk. Hej, UNDERTALE. No, UNDERTALE. Jak UNDERTALE. Musi czasami wkurzać, czasami nie. Proszę, niech ja nikogo nie napotkam. Oto przycisk. Słyszysz kliknięcie. Aj, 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 aj. Kurde! Ja wezmę warzywiaka, który tańczy krakowiaka. Legia Warszawa. Wkurzają mnie motyle. Kurde. Walka. Warzywniak. Proszę, umrzyj. Tak, umarł. Nie, silny ręko, czy nie? A go oszczędzimy. Litość, oszczędź. Dobra. Czekajcie, ja idę sobie zapisać. Żebym ja nie musiał się męczyć. Dobra, Blukiego nie ma.
Widzisz, że myszy pewnego dnia... Aha. Co?